Ale
Za dużo nie jest.
Jeśli to ta oka, to też jest tak dobrego, takie.
No może użyć.
No mamy strażaków, niech ją odłowią.
Proszę o uwagę i spokój. Proszę o uwagę. Otwieram dwudziestą siódmą sesję Rady Gminy Wartkowice. Witam z tego miejsca pana wójta gminy Wartkowice Piotra Kuropatwę. Witam pracowników Urzędu Gminy, panią skarbnik, panią sekretarz, panią Wiesię i pana Rafała z Biura Obsługi Rady. Witam również radnych gminy Wartkowice. Tutaj przytoczę może z racji pandemii w związku z obecną sytuacją epidemiologiczną w Polsce oraz <clears throat> zaleceniami rządu i służb sanitarnych dotyczących rozprzestrzeniania się wirusa COVID dziewiętnaście. Informuję, że dwudziesta siódma sesja Rady Gminy <clears throat> odbędzie się z zachowaniem zasad ostrożności tylko z udziałem radnych i pracowników Urzędu Gminy. Natomiast transmisja z obrad będzie dostępna na kanale YouTube. Przejdziemy może teraz do punktu stwierdzenie kworum. Na podstawie podpisanej listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy czternastu radnych, tym samym sesja jest prawomocna. Przejdziemy do punktu drugiego, przedstawienie porządku obrad sesji. Może, ponieważ na wniosek pana wójta, pan wójt przedstawił wniosek o rozszerzeniu porządku obrad, może odczytam na podstawie artykułu dwudziestego ustęp pierwszy jeden a ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego roku, pozycja siedemset trzynaście. Wnioskuję o wprowadzenie dodatkowego punktu do porządku obrad dwudziestej siódmej sesji Rady Gminy Wartkowice. Będzie to punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Wartkowice. I przejdziemy może teraz do głosowania jawnego nad wprowadzeniem dodatkowego punktu na wniosek pana wójta. Chwilkę poczekamy, że nam się wyświetlą tutaj komunikat. Przypomnę, że głosujemy poprzez podniesienie ręki oraz naciśnięcie pola na tablecie.
Kto jest za rozszerzeniem porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało czternastu radnych. Porządek został rozszerzony o dodatkowy punkt. Skoro może przedstawię teraz nowy porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad dwudziestej siódmej sesji Rady Gminy Wartkowice oraz stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad sesji. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu dwudziestej szóstej sesji Rady Gminy Wartkowice. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie Gminy Wartkowice na dwa tysiące dwudziesty rok. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Wartkowice. Punkt szósty. Wolne wnioski i zapytania. Punkt siódmy. Zamknięcie dwudziestej siódmej sesji Rady Gminy Wartkowice. Czy są uwagi co do nowego porządku obrad? Nie widzę. Porządek obrad został przyjęty. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z dwudziestej szóstej sesji Rady Gminy Wartkowice. Czy są uwagi co do protokołu dwudziestej szóstej sesji Rady Gminy? Nie widzę. Protokół dwudziestej szóstej sesji Rady Gminy uważam za przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie Gminy Wartkowice na dwa tysiące dwudziesty rok. I może oddam tutaj głos Pani Skarbnik. Czy, czy Pan Wójt chce coś?
Wszystko jedno.
To może Pan Wójt, proszę bardzo.
Może króciutko, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, merytorycznie. Jeśli chodzi o proponowane zmiany w tegorocznym budżecie, dotyczą one praktycznie dwóch elementów. Pierwszy element to jest wspominany przy poprzednim spotkaniu, ponieważ z powiatem chcemy realizować wspólne przedsięwzięcie polegające na modernizacji, przebudowie drogi powiatowej Biernacice-Felicjanów na odcinku zero przecinek osiem dziesiątych kilometra. Na to zadanie myśmy pozyskali środki zewnętrzne z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych i na podstawie zawartej umowy dotację ze strony samorządu powiatu podębickiego w wysokości czterystu dwudziestu ośmiu tysięcy czterystu sześćdziesięciu sześciu złotych sześćdziesięciu pięciu groszy. Tą dotację, aby móc realizować to zadanie, ponieważ jesteśmy również na etapie końcowym postępowania przetargowego, jest wyłoniony wykonawca na dzień jutrzejszy, jest zaplanowane podpisanie umowy, jeśli te środki zostaną wprowadzone. Stąd też byłaby to pierwsza zmiana umożliwiająca realizację tego zadania. Też, też powiem, że poprzetargowo to zadanie znacząco taniej, że tak powiem, mniejszą kwotą się będzie zamykać aniżeli wartości kosztorysowe, natomiast środki póki co wprowadzamy w wartościach kosztorysowych do budżetu. To jest jeden element, który chciałbym, aby się znalazł w tegorocznym budżecie. Kolejny dotyczy potrzeb jakby remontowych związanych z pracami rewitalizacyjnymi w naszym obiekcie zabytkowym, w naszej siedzibie, ponieważ nie otrzymaliśmy zgody na czasowe wykorzystanie pomieszczeń biurowych Mazowieckiego Centrum Hodowli i Rozrodu Zwierząt w Łowiczu, zakład w Gostkowie, gdzie liczyliśmy na to, że na czas, czas prac konserwacyjno-remontowych będziemy mogli rotacyjnie z tych pomieszczeń korzystać. Musimy jakby pokonać to zadanie, wykonując podobne czynności, ale w ramach własnego obiektu. Mamy pomieszczenia w części południowej tego obiektu, które rotacyjnie chcielibyśmy wykorzystywać na czas tych prac. Natomiast no, żeby tam zorganizować pracę biurową, należałoby je odświeżyć jak najszybciej. Stąd też propozycja kolejna, aby piętnaście tysięcy złotych w budżecie na ten cel zabezpieczyć te prace malarskie wykonać, abyśmy tam mogli, tak jak powiedziałem, rotacyjnie pracować, zwalniać pomieszczenia w pozostałej części obiektu sukcesywnie, aby umożliwić wykonawcy realizację umowy, którą zawarliśmy.
Dziękuję Panie Wójcie za informację. Czy są pytania może w temacie? Czy mogę prosić Panią Skarbnik o odczytanie projektu uchwały?
Projekt uchwały z dnia jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Wartkowice. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty ustawy z ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwieście jedenaście i dwieście dwanaście ustawy z dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale dziewiętnaście na sto dwa na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Wartkowice z dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Wartkowice na dwa tysiące dwudziesty rok Zmienionej uchwałami numer dwadzieścia dwa na sto trzydzieści osiem na dwa tysiące dwadzieścia z dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, numer dwadzieścia cztery na sto czterdzieści trzy na dwa tysiące dwadzieścia z siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku, numer dwadzieścia pięć na sto czterdzieści dziewięć na dwa tysiące dwadzieścia z dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku i numer dwadzieścia sześć na sto sześćdziesiąt jeden na dwa tysiące dwadzieścia z czwartego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Paragraf siódmy otrzymuje brzmienie. W budżecie gminy tworzy się rezerwy w kwocie dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset pięć złotych dwadzieścia cztery grosze, w tym ogólną na nieprzewidziane wydatki w kwocie trzydzieści sześć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dwadzieścia cztery grosze. Celowe w kwocie dwieście dwadzieścia sześć tysięcy piętnaście złotych, w tym zarządzanie kryzysowe sto siedemdziesiąt tysięcy, dokształcanie nauczycieli dwadzieścia trzy tysiące dwieście jedenaście, nieprzewidziane wydatki w oświacie trzydzieści dwa tysiące osiemset cztery złote. Punkt drugi. Po stronie dochodów zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Po stronie wydatków zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Punkt czwarty. Załącznik numer trzy. Zestawienie wydatków majątkowych dwa tysiące dwadzieścia otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. I punkt piąty. Załącznik numer siedem. Rezerwy budżetu gminy dwa tysiące dwadzieścia otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer cztery. Paragraf drugi. Po dokonanych zmianach budżet zamyka się po stronie dochodów kwotą trzydzieści siedem milionów sto czterdzieści siedem tysięcy pięćset sześć złotych pięćdziesiąt jeden groszy, w tym dochody bieżące trzydzieści jeden milionów sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia jeden osiemdziesiąt sześć, dochody majątkowe pięć milionów czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt cztery złote sześćdziesiąt pięć groszy. Po stronie wydatków kwotą czterdzieści dwa miliony siedemset sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset sześć sześćdziesiąt jeden groszy, w tym wydatki bieżące dwadzieścia dziewięć milionów pięćset siedemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset dwa i dziewięćdziesiąt sześć groszy i wydatki majątkowe trzynaście milionów sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące siedemset trzy i sześćdziesiąt pięć groszy. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Wartkowice. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu.
Dziękuję Pani Skarbnik za odczytanie projektu uchwały. Jeżeli nie ma pytań, przejdziemy do głosowania jawnego. Stwierdzam kworum. Głosujemy poprzez podniesienie ręki oraz dotknięcie pola na tablecie. Kto jest za podjęciem projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Podaję wynik głosowania. Za głosowało czternastu radnych. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Przejdziemy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Wartkowice i o wprowadzenie proszę Panią,
Może.
Może pan
może Pana Wójta poproszę.
Dziękuję Panie Przewodniczący. Wysoka Rado, propozycja zmian w tym punkcie dotycząca wieloletniej prognozy finansowej wynika z faktu takiego, iż trzydziestego iż w czerwcu przyszłego roku kończy nam się umowa na kontraktową dostawę energii elektrycznej dla, na potrzeby gminy, w tym również jednostek organizacyjnych. Jest propozycja utworzenia grupy zakupowej, która pozwala jakby zgromadzić dużo większy wolumen zamawianej energii, aniżeli potrzeby naszej gminy. Jest propozycja współpracy z podmiotem gospodarczym, który taką grupę zakupową zorganizował, przygotował procedurę przetargową, przeprowadził tę procedurę przetargową w naszym imieniu i w trakcie obowiązywania umowy, jeśli doszłoby do wyboru wykonawcy, dostawcy energii, w trakcie obowiązywania umowy tej dwuipółletniej również, że tak powiem, wspomagał nas w obsłudze tego tematu, w rozliczeniach z dostawcą tej energii. Koszty, koszty samej umowy to jest kwota około dwunastu tysięcy złotych w okresie, w okresie dwuipółrocznym, płatna, płatna w danym roku współpracy.
jedenaście dziewięćset.
Natomiast szacunkowe koszty energii na ten czas to jest sześćset dziewiętnaście tysięcy sześćset dwanaście złotych na okres dwuipółroczny. Przy tym założeniu oszczędności, oszczędności roczne yy, powinny kształtować się w granicach dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu tysięcy złotych, jeśli procedura przetargowa rozstrzygnęłaby się przy takich założeniach, jeśli jakie tutaj przyjęliśmy. To są oszczędności już po odłączeniu oczyszczalni ścieków. Bo z oczyszczalnią ścieków byłyby one dużo większe, ale ponieważ planujemy wyposażyć tą, ten obiekt w instalację fotowoltaiczną, to zakładamy, że, że tutaj już w tym przetargu i w tej umowie oczyszczalni ścieków nie będzie, bo w momencie, kiedy instaluje, kiedy funkcjonuje oczyszcza-, instalacja fotowoltaiczna, Rozliczenia dostaw energii są robione już na podstawie obowiązujących taryf, a nie na bazie, że tak powiem, wolnego rynku i procedur przetargowych. Gdybyśmy nie, nie montowali tej instalacji na oczyszczalni ścieków, yy, wtedy te zakładane oczywiście oszczędności byłyby około dziesięć do dwunastu tysięcy jeszcze większe, bo, bo sam wolumen oczyszczalni to jest yy, około dwadzieścia procent, dwadzieścia pięć prawie procent całego zużycia, jakie generujemy w gminie i w naszych jednostkach organizacyjnych. Także propozycja tutaj moja jest taka, żeby, żeby spróbować. Jeśli ta procedura by się nie powiodła, by się okazało, że no, warunki są mniej korzystne, to wracamy do rozważań nad dotychczasową procedurą przetargową zamówienia dostaw kompleksowych energii, bo tutaj zwracam uwagę, mówimy o, o przetargu i o grupie zakupowej dla samej energii, ponieważ dostawa, tak, ta nie podlega wolnemu rynkowi, ta wynika też już ze stawek taryfowych zatwierdzanych przez odpowiednie organa instytucje, jakby urzędowo, urzędowo narzucanych. Tutaj w procedurze przetargowej nic nie zyskujemy, że tak powiem. Dziękuję.
Dziękuję Panie Wójcie za wprowadzenie. <clears throat> Proszę o zadawanie pytań. Bardzo proszę.
Panie Wójcie, jeżeli mógłby Pan zdradzić tajemnicę, jaki to podmiot, z którym mielibyśmy zawrzeć tę umowę?
No teraz nie mamy kolegi Artura tutaj Kowalczyka, który się tematem zajmuje. To musielibyśmy chwilę przerwy zrobić, żebym ja sięgnął do projektu umowy, bo umowa jeszcze nie jest zawarta. Nie chcę tutaj, że tak powiem, nazwy przytaczać z błędami.
A, przepraszam, a to z naszego terenu, czy...
Nie, nie, nie. Poza, poza.
Czy wnosi radny o przerwę, aby dotrzeć do informacji?
Niekoniecznie, no. Myślę, że kiedyś nam Pan wyjawi to, prawda?
No,
Znaczy nie jest to żadna tajemnica, to zaraz po, po
No nie.
oczywiście, że jeśli nie, nie dojdzie tam do tego zakupu, to te koszty umowy po prostu nie, nie będą istniały, nie?
sesji możemy przekazać. Koszty umowy występują w sytuacji, kiedy dojdzie do wyboru wykonawcy i dojdzie do skutecznego zawarcia umowy po przetargu na dostawę umowy, na dostawę energii, przepraszam. Czy nie z góry ponosimy koszty bez względu na efekt postępowania, tylko z dołu po, po rozstrzygnięciu i po zawarciu umowy w okresach rocznych, tak, tak jak będzie zawarta umowa na dostawę energii. Czy pierwsze koszty nam się pojawiają w przyszłym roku budżetowym?
Czy są pytania jeszcze do, do wójta? Nie widzę. Dziękuję za dyskusję. Pani skarbnik, czy możemy przejść do czytania projektu uchwały?
Projekt uchwały z jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wprowadzenia zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Wartkowice. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwieście dwadzieścia sześć, dwieście dwadzieścia siedem, dwieście dwadzieścia osiem, dwieście trzydzieści ustęp szósty ustawy z dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych uchwala się co następuje. W uchwale nr dziewiętnaście na sto trzy na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Wartkowice z dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Wartkowice, zmienionej uchwałami nr dwadzieścia dwa na sto trzydzieści dziewięć na dwa tysiące dwadzieścia z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, numer dwadzieścia cztery na sto czterdzieści cztery na dwa tysiące dwadzieścia siódmego maja, numer dwadzieścia pięć na sto pięćdziesiąt dwa tysiące dwadzieścia dziewiętnastego czerwca i numer dwadzieścia sześć na sto sześćdziesiąt dwa na dwa tysiące dwadzieścia czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Załącznik numer jeden. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Wartkowice wraz z prognozą kwoty długu na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Punkt drugi. Załącznik numer dwa. Wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały. I załącznik numer trzy. Objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej Gminy Wartkowice na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer trzy do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Wartkowice. I paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Dziękuję.
Dziękuję Pani skarbnik. Przejdziemy teraz do głosowania jawnego. Stwierdzam kworum i przypominam, że głosujemy poprzez podniesienie ręki i naciśnięcie pola na tablecie. Kto jest za podjęciem projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało czternastu radnych. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu szóstego. Wolne wnioski i zapytania. Czy są pytania w punkcie szóstym? Bardzo proszę.
Panie Wójcie, w swoim wystąpieniu wspomniał Pan o instalacji fotowoltaicznej przy oczyszczalni ścieków. Czy potrafi Pan na chwilę obecną przewidzieć, kiedy nastąpi sfinalizowanie tego projektu?
To znaczy tak, zgodnie z, zgodnie z zawartą umową zadanie powinniśmy zrealizować z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, bo ten nas tutaj dotuje kwotą ponad dwieście tysięcy złotych. Zadanie powinniśmy zrealizować do końca roku kalendarzowego. Jesteśmy praktycznie w przeddzień, myślę, uruchomienia procedury przetargowej. Jest skończona dokumentacja przetargowa na ogłoszenie przetargu w tym zakresie.
Dziękuję.
Czy są pytania jeszcze? Nie widzę. Przechodzimy do punktu siódmego. Zamknięcie dwudziestej siódmej sesji Rady Gminy Wartkowice. Bardzo dziękuję za przybycie, za sprawne odbycie dzisiejszej sesji. Dziękuję bardzo.
Mamy koniec transmisji?